Słyszeliście o wypadku, nie wiem jak to powiedzieć, o wypadku, ale szczęśliwie zakończonym wypadku, kiedy samolot lądował na rzece Hudson. Znane to było, prawda? Wszyscy słyszeliśmy. To kilka lat temu już się wydarzyło, ale nie tyle o tym wypadku, co jednym z pasażerów tego samolotu był Barry Leonard. 56 lat miał wtedy. I w tym samym tygodniu, kiedy był pasażerem tego nieszczęśliwego lotu, w jego osobistym życiu wydarzyła się tragedia. Ponieważ pracował on poza domem i co tydzień latał samolotem z miejsca pracy do miejsca zamieszkania i kiedy był w pracy, zadzwoniła do niego żona i powiedziała, że przyszły wyniki badań, które miała i okazało się, że ma nowotwora, ale już tak zaawansowanego, że lekarze dają jej już tylko tygodnie, a może nawet dni na przeżycie, ponieważ źle się czuła. To sparaliżowało go, ale że to była chrześcijańska rodzina, po zakończonej rozmowie on padł na kolana i powiedział: Boże, uzdrów, ratuj, zrób coś. I po dłuższej modlitwie, jak sam później sprawozdaje, powiedział takie słowa: Boże, Ty wiesz, że mama jest ważniejsza dla dzieci niż tata. Jeśli nie chcesz jej uzdrowić, to zabierz moje życie zamiast niej. Minęło kilka dni i zanim jeszcze wrócił do domu, żona zadzwoniła do niego i powiedziała, że zrobili kolejne badania i się okazało, że nowotwór zaczął się cofać i tak naprawdę ona jakby już jest na drodze do wyzdrowienia. Nie wiem jak wy, ale najprawdopodobniej ucieszylibyście się tak jak i on. Podziękował Bogu za to, co się stało. I z radością oczekiwał powrotu do domu. Kiedy wsiadł do samolotu i samolot zaczął startować, kto leciał, to wie, samolot trochę się trzęsie, jest huk. I kiedy już zaczęli wznosić się nad ziemię, nastąpiła cisza w samolocie. Barry strasznie się wystraszył. Ale kiedy pilot odezwał się przez głośniki i powiedział, że będą awaryjnie musieli lądować i wiecie, te kurtyny spadły, te kamizelki, maski, to wszystko, Barry pomyślał, to jest koniec. Bóg przyszedł po jego życie zamiast po żonę.
I kiedy samolot wylądował na rzece Hudson, Barry nie tylko był tym pierwszym, który wyszedł na skrzydło i w internecie można znaleźć zdjęcie, jak wszyscy pasażerowie oczekują, stoją na skrzydle, oczekują na podpłynięcie statku, żeby ich uratować. On nie był tylko pierwszym, który wyskoczył na to skrzydło, ale pierwszy, który skoczył do wody, żeby płynąć do brzegu, bo pomyślał, jak Bogu nie udało się zatopić tego samolotu, to zaraz tutaj wszystkich ich potopi, jak nie udało się rozbić, to ich zaraz utopi. I rzucił się do wody, żeby płynąć. Ale rzeka Hudson nie jest taka wąska, jest to dość szeroka rzeka, a to jeszcze był okres zimy, woda była lodowata. W trakcie, kiedy płynął, zorientował się, że on prędzej sam się utopi niż ten samolot i wrócił z powrotem na skrzydło i zmarznięty czekał na statek. Ale ta historia pokazuje jedną prostą taką zależność. Jak my wyobrażamy sobie charakter Boga, tak będziemy interpretować rzeczywistość. Jak my interpretujemy rzeczywistość, tak wyobrażamy sobie charakter Boga. Jest to jedno takie koło zamknięte. Ale my jako chrześcijanie od razu powiemy, dobrze, ale my powinniśmy mówić o charakterze Boga na podstawie Biblii, historii biblijnych, nie na podstawie naszych odczuć czy tego, jak doświadczamy Go. I zgadzam się z tym, ale jednak są historie w Biblii, które pokazują obraz Boga w nie do końca właściwy sposób, jeżeli ich nie rozumiemy. I byśmy powiedzieli, że niewłaściwe nasze zrozumienie charakteru Boga prowadzi nas do niewłaściwej interpretacji historii biblijnych niektórych. A niewłaściwie zinterpretowane historie biblijną potwierdzają nasz złe zrozumienie charakteru Boga. A więc jako chrześcijanie powinniśmy podjąć pewne założenia i to na podstawie Biblii, jak rozumieć charakter Boży. Jestem świadom tego, że tu dziś nie padną jakieś nowe słowa, ale jednak dla mnie osobiście pewne bardzo ważne, proste założenia, które przydadzą nam się w trudnych historiach biblijnych i w różnych doświadczeniach, które może przeżywamy. Bardzo proste. Pierwsze założenie, jakie musimy dokonać, jest zapisane w pierwszym liście Ewangelii Jana, czwartym rozdziale. Pierwszy list Ewangelii Jana i czwarty rozdział.
I tam jest znany fragment, który brzmi tak. Kto nie miłuje Boga, to jest werset 4 i 8, przepraszam, rozdział 4, werset 8. Pierwszy list Jana 4:8. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. A więc pierwsze założenie, jakie powinniśmy podjąć, kiedy czytamy różne trudne historie w Biblii, bądź przeżywamy różne trudne doświadczenia. Bóg jest miłością. To powinien być pewnik. Bóg kocha. Robi to wszystko i akceptuje to wszystko, bo kocha. On się nie mści, on się nie wyżywa, on nie karze, on kocha. Dlatego idą za tym wiele różnych innych fragmentów. Ale pierwsze, Bóg kocha. Pozwólcie na pewną dygresję. W pierwszym liście Jana, drugim rozdziale, 11 wersecie zapisane są takie słowa. Kiedy dotykamy już aspektu miłości, to jest dla mnie bardzo istotne. Jest tu napisane tak. Pierwszy list Jana 2:11. Kto zaś nienawidzi brata swego, jest w ciemności i w ciemności chodzi i nie wie, dokąd idzie, gdyż ciemność zaślepiła jego oczy. Ten fragment mówi prostą zależność. Jeżeli drażni mnie brat lub siostra, to jestem ślepy i mogę podjąć bardzo złe decyzje i wyciągnąć złe wnioski. Nie do końca obiektywnie potrafię postrzegać rzeczywistość, która obok mnie jest. W szczególności widać to na bardzo skrajnych przypadkach. Na przykład on pije, ona z nim żyje. Ona oskarża siebie o to, że on pije. On pije, bo nie może z nią wytrzymać. Ale bardzo często jest tak, że kiedy on przestaje pić, ona od niego odchodzi. On tego nie rozumie. 15 lat piłem, biłem ją i żyła ze mną. Teraz, kiedy przestałem pić, ona ode mnie odchodzi. Dlatego, że w procesie przebaczania następuje taki moment nienawiści. Ona zderza się z rzeczywistością i do niej dociera. Zmarnował mi 15 lat. I nie tylko zmarnował 15 lat, to było trudne 15 lat. Do niej dociera ta rzeczywistość, czy do niego. W zależności, kto był tym partnerem, który nie pił.
I w tym etapie nienawiści wszyscy radzą: nie podejmuj ważnych decyzji dla twojego życia. Nie podejmuj żadnych ważnych decyzji, bo najprawdopodobniej to będą złe decyzje. Czy ty z nim dalej będziesz, czy ty z nim nie będziesz, czy ty pójdziesz do szkoły, czy ty otworzysz ośrodek pomagający takim osobom, to jest teraz nieistotne. Teraz nie podejmuj żadnej decyzji. Poczekaj, aż ten moment nienawiści minie. A kiedy poczujesz faktycznie przebaczenie, poczujesz wolność, swobodę umysłu, nie będziesz żadnego czuć obciążenia, wtedy podejmuj racjonalne decyzje. Ale ta zależność nie jest tylko w skrajnych przypadkach, ona występuje w różnych pomniejszych, oczywiście, w różnej skali. Ale jeżeli ja mam problem z jakimś bratem czy siostrą, sąsiadem czy czymkolwiek, ktoś mnie drażni i nie mogę go wstrzymać, to zatrzymaj się i proś Boga o modlitwę, żebyś mógł podejmować dobre, obiektywne decyzje w zupełnie innej dziedzinie swojego życia. A Bóg może dać miłość. Bóg naprawdę może dać miłość. Jedna siostra opowiedziała mi takie doświadczenie. Przyjechała w jedno miasto i chciała tam pracować misyjnie. Wynajęła takie mieszkanko w bloku i w przeciągu miesiąca je wyremontowała. Przemalowała, przemeblowała, sama też pownosiła meble do tego mieszkania. A po sąsiedzku żyła rodzina. Ten mąż wysłał żonę z dziećmi do teściowej, bo remontował mieszkanie. I remontował to mieszkanie ponad pół roku. A tak naprawdę odwiedzała go pewna kobieta i miał romans. Kiedy żona dowiedziała się, że sąsiadka, która się wprowadziła, ten sam remont zrobiła w przeciągu miesiąca, zaczęła dociekiwać, co on tak naprawdę przez pół roku robił. I cała ta sprawa wyszła na jaw. I on tak się zdenerwował przez to, że ona tu przyszła, zrobiła ten miesiąc tak szybko i to wszystko wyszło, że był tak zły, że wpadł do jej mieszkania i powiedział, że za chwilę ją zabije i wyleciał po siekierę. I kiedy wracał, ta siostra padła na kolana i prosiła o ciekawą rzecz. Boże, daj miłość do tego człowieka. I kiedy on biegł z powrotem i zaczął stukać do drzwi, ona z każdym krokiem szła i modliła się: Boże, daj miłość do tego człowieka, daj miłość do tego człowieka. I ta obawa, ten strach, to wszystko ją tak motywowało, tak pragnęła, żeby Bóg coś zrobił, że kiedy otworzyła drzwi, Mówi, to poczuła taką miłość do tego człowieka, jak do takiego brata. I tak spojrzała na niego, a on, wiecie, aż odskoczył od niej, popatrzył tak na nią, schylił się, przebiegł pod jej ręką, którą ona trzymała drzwi, po tym korytarzu, który miała w mieszkaniu, przebiegł do końca, wrócił z powrotem. Jak przychodził obok niej, powiedział, jak będziesz coś potrzebować, to jestem obok. I wybiegł z jej mieszkania. I pobiegł do siebie. Bóg może dać każdemu miłość nawet w trudnych sytuacjach. Również jest tu zapisany fragment w 4 rozdziale i 20 wersecie. Jest napisane, że jeśli kto mówi, miłuje Boga, ale nienawidzi swojego brata, kłamcą jest. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Również jest ta prosta zależność, że my możemy nie rozumieć Bożej miłości, czym ona jest i czy Bóg mnie tak naprawdę kocha, jeżeli ja mam problem z miłością do innych. A więc jeżeli ktoś mnie irytuje i nie mogę go znieść, to módl się o miłość, bo decyzje twojego życia są zagrożone, jak i również w ogóle relacja i zrozumienie Bożego charakteru jest zagrożone. Druga rzecz, drugie założenie, które powinniśmy podjąć, studiując różne historie w Biblii, jest zapisane w Ewangelii Łukasza w 19 rozdziale i wersecie 10. Ewangelia Łukasza, 19 rozdział i werset 10. Jest tam napisane o Jezusie, że przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. To jest cel, jaki Syn Człowieczy podjął. Znaleźć, zbawić. To jest kolejne założenie, które powinniśmy wiedzieć. Bóg ma swój cel. Zbawić ciebie. I może On by chciał, żebyśmy byli bogaci. Może On by chciał, żebyśmy mieli dobre, spokojne życie. On by pewnie tego chciał, żebyśmy nie przeżywali różnych kryzysów, trudności, ciężkich chwil, ciężkich doświadczeń. Bóg może by tego nie chciał. Jest napisane, że cierpi razem z nami, ale On wie, że niektóre te rzeczy muszą być, są potrzebne, bo tak naprawdę On chce zbawić ciebie i mnie, mieć ciebie na wieczność. Dlatego czasem to życie nie jest takie proste. To właśnie czasem te doświadczenia zmieniają nas, budzą nas, nawracają nas od pewnej rutyny, od pewnych schematów Od pewnej pustki? Myślę, że to rozumiecie. I pamiętajmy, drugie założenie. Bóg ma swój cel. Mieć cię na wieczność. Dlatego tutaj, na tej ziemi, dopuszcza pewne sytuacje, aby nas obudzić, aby nas zbawić. I trzecie założenie wynika z ogrodu Eden. Bóg postawił drzewo poznania dobra i zła w środku tego ogrodu i chociaż tłumaczył człowiekowi, że nie powinien z niego korzystać, jednak co dla wielu z nas jest może dziwne, nie zrobił nic więcej oprócz tłumaczenia. Może dziś, gdyby to drzewo było tutaj, na zewnątrz, w ogrodzie, to byśmy je chociaż jakąś tabliczkę postawili, jakieś rysunki dookoła, żeby dzieci się nie zbliżyły przypadkiem do tego. Może byśmy jakimś płotem to ogrodzili, albo pastuchem najlepiej, żeby jak się gdzieś podejdą, to żeby zapamiętali, że nie można. A może byśmy to jakimś kocem nakryli, czy murem ogrodzili, żeby to nawet, wiecie, niewidoczne było dla nas, żebyśmy nawet to nas nie kusiło, nie przychodziło do głowy. Nie rozmawiajmy lepiej na ten temat. Ale Bóg nic takiego nie zrobił. On niczym tego drzewa nie otoczył. On dał wolną wolę człowiekowi. To jest trzecie założenie, które powinniśmy podjąć w studium Słowa i w interpretacji doświadczeń, które mamy. Bóg dał nam wolną wolę. I chociaż wiem, apostoł Paweł pisał o tym, że grzech nas zniewala i czyni niewolnikiem. Dlatego potrzebujemy Zbawiciela, dlatego wołamy o obrońcę. Ale do nas należy wybór. Czasem trudny, czasem oczywisty i prostszy, ale mamy wolną wolę. Bóg chce dać nam wolną wolę. Bóg chce uwolnić nas od ciężaru grzechu, abyśmy mieli wolną wolę. Te trzy założenia są tak istotne, że myślę, że bez tych trzech założeń ciężko nam jest zinterpretować czy wyciągnąć dobre wnioski z historii, na przykład kiedy jest napisane w Biblii, że Bóg zatwardził serce faraona. I co to tak naprawdę oznacza? Czy naprawdę byśmy wtedy powiedzieli, że Bóg dał wolną wolę? Czy naprawdę Bóg nie chciał jakichś swoich korzyści osiągnąć przez to? Przecież napisał, że Moje wielkie imię objawię na tobie. Dlatego zatwardził jego serce? Czy chociażby ten fragment, gdzie jest napisane, uczniowie przychodzą, mówią, kto zgrzeszył, rodzice jego, czy on sam, że się ślepym urodził od urodzenia? A Jezus odpowiada, no po to, żeby się okazała Boża chwała. Jak rozumieć Boży charakter? Czy rodzą się po to, żeby Bóg objawiał swoją chwałę, że go uzdrowił? Czy fragment, gdzie jest napisane, że przyszło wojsko asyryjskie, otoczyło jedno z miast, w którym był Elizeusz, aramejskie wojsko. I pamiętacie ten fragment, kiedy sługa Elizeusza mówi: biada nam, co teraz zrobimy? I on wychodzi do tego wojska i mówi: nie tego człowieka szukacie, nie do tego miasta przyszliście. Zaprowadził ich do centrum otoczonego miasta murem i dopiero oczy ich się otworzyły, jak zobaczyli, że już są na przegranej pozycji, bo wojsko ich otacza. Czy naprawdę człowiek ma wolną wolę, kiedy zaślepione są jego oczy? Chwała Bogu za to, że ich wtedy nie zabili. Bo ciężko by nam było chrześcijanom wytłumaczyć się z tego. Ale wiecie, te historie, żeby dobrze zrozumieć, trzeba mieć te trzy proste założenia. I może jest ich więcej, może by się podali jeszcze więcej pewnych założeń, które musimy podjąć, aby właściwie wzrastać jako chrześcijanie. Ale te trzy są kluczowe, jak dla mnie, do zrozumienia właściwie tych historii i zrozumienia, jaki jest Boży charakter. Kiedy Dawid umierał, swojemu synowi jedną rzecz powiedział. Zapisana jest ona w pierwszym liście Kronik, w 28 rozdziale, 9 werset. Może nie będziemy otwierać, przeczytam. Tam jest napisane: ale ty, Salomonie, mój synu, poznawaj Boga swojego Ojca. To był apel do Salomona: poznawaj Boga, zobacz, jaki On jest. I w księdze Jeremiasza, Jeremiasz zapisuje również te słowa, przeczytam z innego przekładu, jeszcze jak Szymek czytał i inny przekład niż warszawski. Jest tam napisane: tak mówi wiekuisty. Niechaj mędrzec nie chwali się swoją mądrością, niechaj dzielny nie chwali się swoją dzielnością, niech bogaty nie chwali się zamożnością. Lecz kto chce się chwalić, tym niech się pochwali, że zrozumiał i poznał mnie, że ja, wiekuisty, spełniam miłość, sąd i sprawiedliwość na ziemi. To ja jestem tym, który sprawuje miłość, sąd i sprawiedliwość na ziemi.
Ja w tych słowach również odczytuję o tym samym, co mówią te pewne założenia. Miłość, zbawienie i wolna wola. Kto chce się czymś pochwalić, niech się tym pochwalił, że zrozumiał mnie. I na koniec apostoł Paweł kieruje do nas wszystkich apel w liście do Efezjan, 5 rozdziale i 10 wersecie. Dochodźcie tego, co jest miłe Panu. Bracia i siostry, niech to będzie apelem dla każdego z nas. Szukajmy tego, jaki nasz Bóg ma gust, co Jemu się podoba, co On lubi, jak On by chciał, jaki On jest. Dochodźmy do tego. Amen.